Pojechali do, do szpitala i Pomidor ruszył za nimi piechotą. Myśmy byli cały czas w kontakcie, cały czas dosłownie chwila po chwili wiedzieliśmy, co się dzieje. Kiedy Pomidor doszedł do szpitala, to się okazało, że nie może się tam dostać. Wydawało się, że no Janek jest już pod opieką tych służb medycznych, Niemcy, kolonia. Wydawało się, że to wszystko będzie miało jakiś taki pozytywny finał. Zresztą ta nasza rozmowa z Pomidorem w trakcie tej drogi do szpitala wskazywała na to, że, że nic się ostatecznie nie wydarzy i no, myśmy już spali, bo rzeczywiście ostatnio mieliśmy krótkie noce, więc poszliśmy nieco wcześniej spać i o godzinie bodajże dwudziestej drugiej trzydzieści zadzwonił Pomidor i po prostu powiedział, że Janek nie żyje. On się ostatecznie dostał do szpitala i w tym szpitalu powiedziano mu, że, że Janek zmarł. I taki jest koniec życia, życia Janka.